Tak jak ostatnio skończyliśmy w tym miejscu odcinek, za tym wielkim grzybem, tak teraz znowu rozpoczynam oczywiście tutaj. Także no co, lecimy dalej z Minecrafcikiem. Zwiedzamy tę jaskinię z ostatniego odcinka. Wydaje się ciekawa dość. Okej, lapis. Całkiem w porządku. O nie. Mam nasrane w ekwipunku. Nie za dobrze. Tak jak w poprzednim odcinku. Bo kurwa, no nie mam moda na mapy. A jeszcze chyba nie wyszedł na 1.18. Także... No co ja zrobiłem? To miało być tak, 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 dobra. Zapiszmy sobie koordynaty. Pomału musi... A! Jebany gravel. Wypuść mnie stąd, kurwo. No, au. To się przyda. Zjedzmy ziemniaki. Okej. Coś jest ciekawego. Nieważne, nie mamy na to czasu. Mało węgla, jak zwykle. Ile mam żelaza? W porządku w sumie mamy z żelazem. O cholera. Moje świeczki. Nie! Dobra, już chuj z nimi. Gdzie ja jestem? Ja pierdolę, to jest moja wioska. Kurwa. Popatrz. Nie. Nie, dobrze, to jest moja wioska, dobra. O, trzcina. To się akurat przyda. Podpłyńmy. Cyk. Dobra.
Chicken z maską zombie, a tam z maską Endermana, jeśli dobrze mi się wydaje. No, ciekawie. Ciekawie. Hop. O, proszę. Dziękuję ślicznie. Tutaj mamy jakieś czerwone drzewa. Nie no, chyba bardziej pomarańczowe. No pomarańczowe jednak. O kurde. Jakby się ta... Coś tam poszło nie tak, ale nieważne. Kurwa, co to tam? Okej. To zostawimy na następny odcinek. A w tym zbudujemy dom. Kurwa! Nie. Naprawdę wyjebałem stak chleba.
Chciałem być marynarzem.
Co kurwa wyjebałem? A nic, dobra. Ja pierdolę. No dobra, już chuj z tym. Ej, yo, co jest? Co jest grane? Ty. Ta świnia ma kwiatka na głowie. Trzymaj się, proszę. Dziękuję. O, znowu ona. Z kwiatkiem na głowie. A to kurczak Enderman. Fajnie, fajnie, elegancko, haj. O kurwa. O kurde. Ej. Imo? Jak to wyrównamy, ten teren, będzie zajebiście. Tam jest dżungla. Tu jest teren w miarę okej. Także jest dobrze. Ty nawet... Ajaj, to jest cave'ik. Dobrze. A więc... Okej. Jak na razie ja idę, bo nie mam jednego istotnego moda, a on nie działa. Więc poczekam po prostu, aż wyjdzie i wtedy dogram ten odcinek. Jak na razie Widzimy się w przyszłości. Siema, długo nie musiałem czekać na tego moda, bo tylko parę godzinek, także jest w porządku. Dalszym planem, jak to mówiłem wcześniej, będzie zbudowanie domku. Teraz wygładzimy sobie elegancko teren. No. A więc dzisiaj taki trochę krótszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się też spodoba. W następnym odcinku obiecuję, zbudujemy ten nieszczęsny domek, który już no tak naprawdę miał być zbudowany w tym odcinku, ale w tym tylko wygładziliśmy teren, bo nie chcę też, żeby to było jakieś strasznie długie te odcinki. No to co? Zostawcie lajka, suba. No i to tyle. Do zobaczenia następnym razem.